Spotkanie integracyjne z panią Ewą Romanow-Pękal. A teraz czas na lupy i obserwacje przyrody. Prowadzimy obserwacje. Podczas obserwacji przyrody ćwiczymy cierpliwość i uważność. Prowadziliśmy obserwację pszczół w hotelu dla owadów. Czas na kiełbaski z grilla. Dzięki uprzejmości innych nauczycieli mogliśmy spróbować kiełbasek z grilla. Pani Ewa opowiada o krzewach znajdujących się w parku dendrologicznym. Kwiat rododendronu. Lapidarium w parku dendrologicznym Miłosna. Głazy narzutowe to pozostałości lądolodu skandynawskiego. Próbujemy przesunąć głaz. Idziemy do siedziby Stowarzyszenia Eko Inicjatywa. Pani Ewa opowiada o nazwie Miłosna. Przed wojną nosiła nazwę Liebenthal, stanowiła osobne przedmieście. Dzisiejsza nazwa ogranicza się właściwie do terenów, na których leży zabytkowy kompleks stadniny koni. Znajduje się tu mini zoo, można zobaczyć kozy, koniki polskie, papugi, bażanty, osły, dziki, wielbłądy, bociany. A tu wielbłąd. Koniki polskie. Idziemy do stajni. Stajnia wieżowa. Chrząszcz pachnika dębowa. Owady te można spotkać na korze dębów, gdzie zlizują soki wypływające z drzewa. Lekcja na temat owadów. Słuchamy z zaciekawieniem. Pani Ewa opowiada o chrząszczach. Samce wabią samice, wydzielając specyficzny zapach feromonu. Prezentuje nam grzyb. Pomnik przyrody Dąb Szypułkowy. Tu jest bardzo ciekawie, kolejny eksponat gąsienica. Patrzymy na szlak zamków i fortyfikacji. Zdjęcie przed zamkiem w Kwidzyniu. Narzędzia kar i tortur, szesnasty, osiemnasty wiek. Wystawa Ciałopalenie, tradycja obrządku w dorzeczu Dolnej Wisły.
Naczynia. Kultura ludowa Dolnego Powiśla. Życie codzienne mieszkańców. Rzemiosło artystyczne, piętnasty dwudziesty wiek. Wystawa etnograficzna, stoją tu stare malowane skrzynie z Powiśla, rzeźby lokalnych artystów, a na ścianach wiszą czarno-białe zdjęcia chat, wpisanych kiedyś w krajobraz Dolnego Powiśla. Kawałki łodzi, wiosła. Rzeźba barokowa z terenu Pomorza. Wystawa Przyroda Polski Północnej. Meble. Mamuty i dinozaury. Na dziedzińcu zamkowym znajdują się dwie armaty. Zamek w Kwidzynie to jeden z najciekawszych zabytków gotyckich w Polsce, który przyciąga turystów swoją bogatą historią i unikalną architekturą.